Serwus, z tej strony Malinowy Nos. Po tytule filmu już widzicie, co będę robił w tym odcinku. Zachęcam Was do obejrzenia tego całego filmu, bo myślę, że naprawdę warto i dużo będzie się działo. A wiśnie są rewelacyjne do przerobu. Na wstępie chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy wspomogli Mateuszka i jego rodziców po powodzi, która miała miejsce kilka tygodni temu, w zbiórce, która jest zorganizowana. Link jest pod filmem, jak ktoś jeszcze nie widział zbiórki, a chciałby też pomóc. Także dziękuję Wam bardzo w imieniu Mateuszka i rodziców jego. Żeby przygotować wino czy nalewkę z wiśni, trzeba mieć wiśnie, a jak widzicie, wiśni tutaj nie mam, także pierwsze co, to chodźmy do sadu, uzbieram trochę wiśni do odcinka. No i wiśnie mamy już zerwane, także możemy przystąpić zaraz do działania, ale na początek chciałem Wam troszkę opowiedzieć o tych owocach. Jeżeli chodzi o wiśnie, jest to jeden z najlepszych surowców na wino czy nalewkę, także jeżeli macie dostęp tylko do wiśni, to nie zastanawiajcie się nawet, czy nastawić takie wino czy nalewkę. Ważne jest tylko to, żeby te wiśnie były swojskie, a nie hodowlane. Ja mam tutaj swój owoc taki drobniejszy, natomiast jeżeli byście gdzieś tam w hurtowniach czy na targach szukali owoców, to mogą się trafić takie duże wiśnie, praktycznie jak czereśnie, bardzo słodkie i one się za bardzo nie nadają do nastawienia wina czy nalewki. Niestety miałem już przygodę z takimi owocami. Bardzo ładnie wyglądają, bardzo ładnie smakują, ale po przerobieniu nic z tego fajnego nie wychodzi. Z tych drobnych, wydawałoby się kiepskich wiśni, będzie dużo lepsze wino, 100 razy lepsze wino czy nalewka niż z takich kupnych jak czereśnie dużych i słodkich. Tam jest tylko cukier, smaku nie ma prawie w ogóle i wino wychodzi kiepskie. Gdzieś tak przywiozłem od sadownika 100 czy 200 kg takich właśnie dużych wiśni ładnych. Myślałem, że będzie super wino, bo były soczyste, miały dużo soku, były słodziutkie. Przefermentowałem i wino było bardzo płytkie, słabe w smaku. No i musiałem kombinować, bo kiepsko się je piło, ale takie czerwone wino, jeżeli nie wyjdzie z dobrą bazą do na przykład grzańca, brat mi podsunął pomysł, żeby przyprawić to wino i zrobić grzańca, No i dodałem różnych przypraw i z tego kiepskiego wina wiśniowego zrobiłem przepysznego grzańca i grzaniec był już super. Także nie zmarnowało się to wino, bo zostało przerobione, troszkę ulepszone. Ale pamiętajcie, te swojskie nasze drobne wiśnie są rewelacyjne. I z nich wyjdzie świetna nalewka czy wino. No i tutaj przede mną widzicie około 20 kg w wiadrze wiśni, a tutaj jest jeszcze dodatkowo 5 kg. Z tego chciałbym zrobić wino, a z tych może zrobię nalewkę, jak się uda, zobaczymy. Wiśnie te już są umyte, oczyszczone z wszelkich niedoskonałości, nie ma listków, szypułek, końcówek. Odrzuciłem te suche wiśnie, jakieś tam gdzieś podgniłe, także są przygotowane już do przerobu. Tam jeszcze widzicie drożdże, pożywkę i pektoenzym, ale to później. A tutaj widzicie słoiki miodu, bo do tych nastawów dziś nie będę używał cukru, tylko miodu. Także wino i nalewkę zrobię na miodzie, żeby była zdrowsza, fajniejsza, smaczniejsza. No to możemy zaczynać działać i pierwsze co, to musimy przygotować owoce, które są już umyte, czyste. I teraz tak, kwestia drylowania. Czy drylować owoce, czy nie? Pozbywać się tych pestek, czy nie? Niestety te drobne wiśnie mają problem, jeszcze jak są lekko niedojrzałe. Problem jest pozbyć się pestek, oddzielić pestki od owoców i są drobne, jest tych pestek bardzo dużo i jest to straszny kłopot. Także ja często robiłem praktycznie od długo, a już stosuję technikę, że tych pestek się raczej nie pozbywam. Krócej fermentuję wino w miazdze i jest okej. Nic się złego nie dzieje. W pestkach jest to, że jest cyjanowodór, czyli kwas pruski. Jeżeli za długo to poleży albo pestki rozwalimy, to wino będzie gorzkie, niezdrowe i lepiej tak nie robić. I my teraz musimy właśnie w jakiś sposób te owoce rozdrobnić do wina. I tu są różne metody. Jeżeli używacie jakichś młynków czy mieszadeł, uważajcie na to, żeby pestki były nienaruszone. Ja będę stosował tłuczek do ziemniaków, prawdopodobnie albo rękami będę po prostu te owoce miażdżył w miarę możliwości, tak żeby łatwiej sok i ten smak przeszedł do wina, czy tam nalewki. Także bierzemy się na początek za wino i te 20 kg owoców będę teraz rozdrabniał. Jak już rozdrobnimy, to przejdziemy do dalszego etapu.
Jeżeli robicie niewielką ilość wina i macie możliwość wydrylowania wiśni, to na pewno bezpiecznie jest je wydrylować. Ja wielokrotnie już robiłem z pestkami. Jeżeli za długo nie przytrzymamy tego, to nic złego się nie wydarzy. Jeżeli chodzi o proporcje na wino wiśniowe, to ja tutaj miałem około 20 kg wiśni. Zostało teraz po zmiażdżeniu 18 litrów tego już płynu rozdrobnionego wiśniowego. Ja bym chciał zrobić około 20-25 litrów wina z tych. Czyli mniej więcej kilogram na litr. Może być troszkę mniej, ale pamiętajcie, główna zasada, lepiej dać owoców za dużo niż za mało. Zawsze można rozcieńczyć, czy rozrobić z jakimś innym winem, czy wodą, a jak zrobimy takie wino płytkie w smaku, bo damy za mało owoców, to później nie ma z tym co zrobić, także dlatego ja tutaj nie żałowałem wiśni. Po odrzuceniu tego będzie strasznie dużo, także chciałem zrobić około 20-25 litrów wina. I do tych 20-25 litrów wina będzie potrzebne około 6 kg cukru. Ja cukier zamieniam na miód, więc będę miał około 6 słoików miodu. Słoik miodu to jest około 0,9, słoik miodu to jest dokładnie 0,9 litra. Miodu wagowo to jest 1,25 kg. I taki słoik miodu to jest powiedzmy praktycznie, troszkę może brakuje do kilograma, ale to jest około kilograma cukru. Także powiedzmy, że słoik miodu to kilogram cukru, dlatego 6 kg cukru to 6 słoików miodu. Ja w tym wiadrze mam jeszcze trochę miejsca, także myślę, że się zmieści to wszystko w tym jednym pojemniku fermentacyjnym, więc nie będę tego dzielił. Do tego dodam teraz 2 kg, czyli dwa słoiki miodu, które rozpuszczę delikatnie w wodzie. Nie będę zagotowywał, tylko rozpuszczę, żeby w kilku litrach wody, żeby to było płynne. I później dodam pożywkę, drożdże i pektoenzym. Ja mam pektoenzym płynny, może być suchy. Pektoenzym troszkę wspomoże wydobywanie soku z owoców. Można go nie dodawać, ja go dodam, żeby mieć pewność, że wszystko z owoców wyjdzie co trzeba, co dobre. No i wszystko mamy już tutaj, dodałem drożdże, pożywkę, pektoenzym i te dwa słoiki miodu rozpuszczone w 4 litrach wody. Także jest to przygotowane, wymieszane, odstawiam teraz w ciepłe miejsce. No i teraz co dalej? Za około tydzień, myślę, że to jest minimum, to jest tydzień, maksymalnie 2 tygodnie, będę chciał już odrzucić te owoce, także przefiltruję owoce, to pewnie przefermentuję to, co jest ten cukier i wtedy będzie można dodać kolejną partię miodu czy cukru, ewentualnie jeszcze z niedużą ilością wody, w zależności od tego, ile wyjdzie.
Także tydzień, dwa odstawiam, filtruję i będziemy dodawać kolejną partię cukru. Już będzie wszystko wiadomo. Także to się pojawi w następnej części za jakiś czas, pewnie nie tak prędko, to dlatego mówię, co będę robił dalej. Zachęcam Was do działania z wiśniami, jest to super surowiec na wino. Jest to rewelacyjny surowiec na wino. No i teraz przygotujemy nalewkę wiśniową sherry. Mam tutaj 5 kg wiśni, 5 litrów alkoholu 70%, słój 10-litrowy, no i tam miód czy cukier, ale to później. No i zasada tu jest znowu podobna, czy będziemy drylować wiśnie, czy nie. Można drylownicą, można rękami, jakimiś patentami to wiśnie wydrylować, pozbyć się pestek. Ja znowu tego nie będę robił. Jeżeli robicie niewielką ilość i macie możliwość wydrylowania, to dla bezpieczeństwa warto to zrobić. Ja musiałbym tu dużo czasu spędzić, to są też te wisienki drobne, także tu jest dużo z tym zachodu. Widziałem, że przy ściskaniu ręcznym można by tutaj jakiś patent opracować i tych pestek się pozbywać przy samym ściskaniu na jakimś sicie, więc kiedyś pomyślę o tym, jak to sprytnie podejść, żeby właśnie pozbywać się pestek bez drylownicy, bo pojedynczo to trochę zajmuje czasu, jakbyśmy drylowali, a można tutaj jakieś patenty sprytne wymyślić, jeżeli macie jakieś pomysły, jak wydrylować taką ilość w miarę sprawnie. Coś wymyśliliście, to dajcie znać. No i co będziemy robić? Tak samo jak przy winie, wiśnie warto troszkę zmiażdżyć, rozdrobnić, także będę postępował dokładnie tak samo. Tu mi się troszkę już popsuło. Będę ręcznie, ręce są najlepszym pomocnikiem przy wyrobie win. Także przy pomocy rąk będę rozdrabniał te owoce, wrzucał bezpośrednio do słoja i później te owoce zalejemy alkoholem. No i teraz te rozdrobnione wiśnie zalewamy alkoholem przygotowanym. 5 litrów na każdy kilogram, więc jak macie kilogram owoców, to potrzebujecie kilogram alkoholu. Najlepiej takiego mocniejszego, nie wódki. No i voilà. Wymieszam to ładnie. Ok, i teraz taki słój odstawiamy na około 2 tygodnie.
Tak samo jak wino właściwie. Po 2 tygodniach będę już odfiltrowywał alkohol zleję, a owoce będziemy zasypywać cukrem lub miodem rozpuszczonym. Także to za 2 tygodnie będziemy robić. W drugiej części zobaczycie, co dalej z tym słojem. Natomiast jeżeli chodzi o jakieś dodatki do wina wiśniowego, jeżeli myślelibyście, co dodać, jaki inny owoc, to wiśnie są tak fajne, że ja bym tutaj zupełnie nie myślał o dodaniu czegokolwiek i nic bym nie dodawał. Ewentualnie może fajnym dodatkiem do wina wiśniowego byłyby czereśnie, jeżeli w danym momencie dojrzewają tak samo jak wiśnie, to czereśnie są słodsze, mniej kwasów mają i fajnie by się komponowały z wiśniami. Ale tak to bym nie kombinował z niczym innym. Wino wiśniowe i nalewka jest tak super, że tu absolutnie nie ma potrzeby dodawania czegokolwiek innego. Także wino i nalewkę odstawiam. Widzimy się za około 2-3 tygodnie w części drugiej. Serwus!